A dobra, oddech.
Ale nie no, jest już świadomy, tylko za duży upał, za krótki, za długi dystans. Już? Chcesz kości?
A pokażesz ten miecz, bo ja go nawet nie widziałam.
Na przykład.
No bo ja to tam źle zrobiłem, nie?
Nie, dobrze jest.
A zanim pani odejdzie, może możemy sobie zdjęcie zrobić?
No już mi się bardzo spieszy. Jeszcze się spotkamy pewnie w jakimś następnym postoju. Boję, że się nie spóźnię, że się nie ten.
A, bo my idziemy w drugą stronę.
No patrz, żegluga wiślana tutaj za burtu się zabłąkała.
Nie ma potrzeby, poradzimy sobie.
No jest to.
No i po co? Prosisz wówczas, kiedy sobie nie radzisz. Jak nie radzisz, to po co absorbować tego?
O, jaki piękny power weźcie.
No jest. Żeglarz rozdmuchowuje
Po co tu są? A patrz, po co tu w ogóle jest?
Właśnie.
Są odbijać tutaj.
Może sobie poradzimy.
Idziemy.
No były.
O, a ja tak zahaczyłam ten, że mogę odhaczyć tej chwili.
Czy ten już odbijać, czy co? To ja ten
Oh my god.
Bueno.
Klarowanie, klarowanie.
A czekaj, nie!
Tak daleko od toalet?
Dobrze jest. No bo tam jest, wiesz. Raz. No to już ją zatrzymać. Dobra, super.
Mogę się uważać, bo walnęliśmy śrubę.
Wiesz, mieliśmy, ty, Wojtek, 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 tyle kurde od jego śruby.
Jak daleko? No. No.
Jeśli będzie za daleko od toalet, będziemy korzystać z naszej toalety.
Nie, teraz też już za punkt honoru po tej nie
Dokładnie.
Panele, wychodzę!
Jeszcze chwila, jeszcze jest nieprzyhamowane o tym.
Ale to zakręca, to jak to będzie?
Tu nam wychodzi zły. Nie, nie, do przodu musimy. Musisz zawinąć za tamten.
Dobra.
Ale my się nie przełamiemy. Jako ta rura.
Bo tu jest... Albo nie, czekaj, czekaj, Marek.
No. Cofniemy?
To cofniemy tu.
Dobra.
Ja sobie mogę chodzić już.
Dobrze.
Magda, Magda, usiądź tam za tym kółkiem.
A ci ten okręt był... No. No. No i?
Rzuć bieg wstecz, ale tylko bez obrotów, tylko ciśnij najpierw to.
Jezus. Ale jest...
O, i tak żeby wskoczył, do tyłu, żeby wskoczył.
Do tyłu. Lekko do tyłu.
A nie to czarne też mam nacisnąć, czy tylko to?
Jeszcze więcej. Więcej.
Nie, tylko to czerwone masz wcisnąć.
I więcej.
I tak, żeby wskoczył.
O tak.
Dobra, i tak zostań.
Dobra, wrzuć luz.
Bo im to nie chciało przeciągnąć. I patrz, ty mówiłaś, że wszystko i łódkę za sterem, no.
Dokładnie, na ten załóż.
Okej.
I jeszcze do takiego odpowiedzialnego zadania. A pan od razu mówił, że tam, ja też, bo tam jest bliżej do toalet.
I przehamuj go już.
Czyli do przodu?
Tak, żeby się... Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. To ja przyhamuję.
Wyłączyć?
Jeszcze nie wyłączaj. A tak całkiem, żeby on tam zjechał dziobem.
Co to znaczy? Co to znaczy przyhamuj?
Daj do przodu.
Ale to nie do ciebie mama było, tylko do Marka.
Teraz było do mamy. Dobra, zero. Już.
Może do tyłu ci jeszcze da.
Teraz to tam się zatrzyma.
Co ty,
Wyłącz się. Ale wiesz, że on dalej jest włączony? Teraz chyba do tyłu trzeba.
To się może przydać. Ja tu dam na bardzo krótko, tak żeby się wygodnie wychodziło.
Do tyłu. Mama, to jest jakby mama się do ciebie zbliżał, a łódka stała.
No nie trzymaj łódki, bo jak odpłynie, to cię porwie i wpadniesz jak kamień tu pod wodę. <clears throat> Nie, nie, nie odpychaj, tylko przyciągaj to najwyżej.
Dobra, wybierz tam maksymalnie i obłóż. Tu trzeba podnieść tego troszeczkę.
To jest tutaj taki, wiesz, tu jest taki.
Wiem.
Widzisz go?
Tego trzeba.
Tam trochę za nisko.
Tak, tak, no właśnie go podnoszę tego omijacza.